Szczęść Boże, kochani! Ostatnio zdobyłem dyplom magistra na uczelni hejtowania Blockstar Planet, no i jak się okazuje, nie tylko ja. Pierwszą rzeczą, która mnie właśnie strasznie irytuje, są to te głupiutkie okienka, ponieważ na przykład zamiast mieć normalnie pocztę, to mamy sobie tylko jakieś takie właśnie głupie okienko i to mnie strasznie irytuje, bo jest strasznie niewygodne. I tak samo ta taka zakładka przyjaciele, po prostu zobaczcie, że to jest strasznie niewygodne. Kiedy to było na cały ekran, to to było znacznie wygodniejsze, a jak jest teraz, to się po prostu skorzysta z tego bardzo niekomfortowo. Poza tym czasami się laguje, jakaś wiadomość się raz pokaże, a raz nie. Druga rzecz, która właśnie mnie też strasznie wkurza, jest to oddawanie kryształów, ponieważ one są też właśnie w takich okienkach, gdzie napis oddaj jest bardzo blisko właśnie wejścia w opis tego kryształu i możecie zamiast po prostu oddawać, przez przypadek wejdziecie i po prostu przeczytacie sobie opis kryształu. Można też oczywiście tak oddawać, ale to jest dość taka trochę strata czasu, gdyby to było tak jak kiedyś, że nie, że musicie po prostu tak palcem strasznie uważać, no to po prostu byłoby kiedy, kiedyś to było znacznie wygodniejsze, tyle powiem. Ta rzecz bardziej mnie irytuje niż jakby jej nienawidzę, ponieważ to jest po prostu, że kiedy sobie podejdziecie do tych takich laserów w Nexusie, to jest strasznie głośno słychać, pomimo że macie przyciszone dźwięki, zobaczcie. Wchodzicie sobie w uśmiechy, żeby je odebrać, no i wspaniale, ale kiedy chcecie dać już jakiejś osobie uśmiech, na przykład Solce, którą oczywiście bardzo pozdrawiam, to sobie czekamy, aż tutaj minie ten cały czas i po prostu sobie wchodzimy w ten jej profil, dajemy jej uśmiech, no i co? Oczywiście wspaniale, nie pokazuje się nam. Znaczy chciałem powiedzieć, że to jak się pokazuje, czyli wcale jest bardzo artystyczne. Beznadziejny jest też ten panel jakby logowania się, no bo kiedyś były to sobie takie fajne postacie się pokazywały i w ogóle, a teraz tylko takie napisy. I czasami wam się nawet w ogóle nie pokazuje ta funkcja zaloguj się, więc po prostu super. Blockstar Planet to wspaniała gra, żeby grać z przyjaciółmi, prawda? Tylko że czasami nawet bardzo mi się chce z nimi pobudować, więc uwielbiam tą grę za to, że mi daje taką możliwość. Ja akurat tego nie mam, ale są osoby, które właśnie to mają, a mianowicie mówię o zepsutym skoku i po prostu im strasznie współczuję, ponieważ w tą grę wtedy się kompletnie, zupełnie nie da grać, kiedy się nie da skakać, no bo na przykład na takim parkurze to taki ktoś w ogóle nawet nie może doskoczyć sobie do czegoś takiego, na przykład do takiej pierwszej przeszkody, czy nie wiem co to jest, do takiej uleczałki też bardzo trudno doskoczyć, więc jeśli wy właśnie macie coś takiego, to wam bardzo współczuję. Następną rzeczą, która mnie nieźle drażni, jest to właśnie animacja tych takich butów, czy jakby butorolek, ponieważ jak sobie weźmiecie skina właśnie z tymi takimi rolkami, no to one mają takie właśnie taką dziwną animację i jakby one tak jeżdżą bez ruchu, a nie jeżdżą tak jak rolki powinny jeździć. I wiem, że to jest jakby tylko taki zwykły błąd i mam nadzieję, że moderacja go szybko naprawi, ponieważ to jest strasznie irytujące, ponieważ no po prostu chcecie sobie tak normalnie pograć, a tutaj taka dziwna animacja, więc mam nadzieję, że szybko to naprawią. Nie rozumiem, co moderacja miała na celu, usuwając efekty niektórych przedmiotów dolnych, czyli na przykład takiego właśnie jednorożca, ponieważ kiedyś jak sobie nim chodziliście, to z niego latały sobie takie kolorowe gwiazdeczki, albo jak jeszcze mieliście sobie takie, takie smocze skrzydła, czekajcie, pokażę wam to, jak mieliście sobie tu taką część dolną takich smoczych skrzydeł, to z nich też leciały sobie takie gwiazdki, no a teraz po prostu to wszystko pousuwali i te przedmioty dolne stały się trochę takie nudniejsze, już nie było takiej, takiej, nie wiem, takiej fajnej, takiej satysfakcji, kiedy używacie na przykład, no akurat te skrzydła to tak trochę mniej, ale tamten jednorożec był bardzo charakterystyczny z tych swoich gwiazdek, więc mam nadzieję, że to przywrócą.
Fajnie, że mogę też zaprosić przyjaciół do gry prywatnej. Rozumiem, że Blockstar Planet chce ze sobą jednoczyć graczy, żeby byli przyjaciółmi, no ale aż tak. I oczywiście byłbym bardzo złym człowiekiem, gdybym nie wspomniał o tym, że bardzo dużo rzeczy jest za V I P, a mianowicie na przykład używanie sobie skinów. Kiedy sobie chcecie wejść w topkę i zrobić jakiegoś nowego skina, no to Blockstar Planet wam odpowiada, otóż nie tym razem, ponieważ macie sobie taki wspaniały komunikat odblokuj wszystkie skórki, więc jak sobie tutaj w niego wchodzicie, to jest napisane gracze V I P mogą używać na swoi Blockstar skórek wykonanych przez innych użytkowników i tak samo tryb zaawansowany jest jeszcze za V I P-a. To jest po prostu dla mnie naprawdę takie głupie, nie wiem jak można w ogóle było zrobić coś tak po prostu masakrycznego. I jeszcze beznadziejny jest też fakt, że klonowanie skinów jest za V I P-a, po prostu naprawdę to jest wręcz żałosne. To jest tylko na telefonie, ale po prostu i tak jest naprawdę strasznie beznadziejne, ponieważ na bitwie musicie albo skoczyć, albo strzelić. Zrobili właśnie od tego strzelania oddzielny przycisk, a kiedyś wystarczyło dotknąć ekranu w miejscu, w którym chcemy strzelić i naprawdę teraz się gra strasznie niewygodnie, ponieważ nie możecie robić tego i tego jednocześnie, więc naprawdę mam nadzieję, że to zmienią, ponieważ się gra również z tym bardzo niewygodnie. Drogie i szanowne Blockstar Planet, ile jeszcze czasu zamierzasz się ładować? Ponieważ próbowałem się przelogować z mojego pobocznego konta na moje główne i to już tak sobie czekam i czekam i czekam, a lata lecą w górę i miałem przed chwilą sto czterdzieści trzy, teraz mam sto pięćdziesiąt sześć, już teraz za chwilę będę mieć sto siedemdziesiąt dwa. No i tak jak wam kiedyś mówiłem, jeżeli nie chcecie się postarzeć, po prostu wywalcie telefon przez okno. Wujcio Najam radzi. I pamiętajcie, że to wcale nie tak, że ja mój certyfikat i dyplom hejtera Blockstar Planet wydrukowałem z Google Grafiki. To znaczy, jaka ładna dzisiaj pogoda.